Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Domek dwa osiem zero trzy. <clears throat> To jest kolejny filmik z Minecrafta na moim kanale. I mam troszkę złota, dziewięć, mało, nie piętnaście żelaza. Nie, nie zcheatowałem, no ale wyszłem z kopalni, pobiegłem gdzieś i teraz nie wiem, gdzie jestem. Więc gdzieś tutaj będziemy musieli y, zbudować domek. Serio nie zcheatowałem. Jeszcze deszcz leje. Hmm. Moje rzeczy zostały oczywiście w starym domku, ale dalej jesteśmy na sawannie. Więc y, jeszcze możemy tam trafić. Dobra, czekajcie. Time. Aha. Time. Time. Set. Daj. Dobra, sorry, że czytuję. O, deszcz już nie pada. No dobra. Troszkę się zgubiłem. No nie troszkę, tylko bardzo się zgubiłem. <clears throat> I tym razem nie ma rabatu na łapki. Nie ma ile macie zostawić, po prostu. Jak chcecie, to zostawcie. Wow. Dobra, czekajcie chwilę. Do... <clears throat> Dobra, jestem. No troszkę pochodziłem. I jest mój domek. Aha, nie mam itemków. Widzieliście, że tam miałem Nether Quartza? No. Wczoraj sobie wziąłem z kreatywa, ale spaliłem. Tutaj są moje rzeczy. No pięć kobla przed chwilą. No okej, jesteśmy w domku. O, mamy Flinta. Dobra. <clears throat> I no troszkę żelaza mam, dlatego yy, porobimy sobie tory. Tylko pierw sobie to prze... Kurde. Aha, teraz trzeba węgiel zebrać. Aha, jego kamiennego kilofa właśnie nie mam. No coś mi się chyba skończyło. Dobra, to sobie przepalę. Ja jeszcze idę węgiel pozbieram, bo w skrzynce zawsze mam zapasowy. O! I tutaj mam złożysko węgla. <clears throat> Zawsze się przyda. Oj, tutaj. Yy, sorry, że tak trochę niewyraźnie, ale niedawno wstałem. Dobra.
Hmm. Dzisiaj y, chyba weźmiemy sobie nasze rzeczy i może gdzieś sobie gdzieś się y, ogarniemy. No, będziemy gdzieś mieszkać. Gdzieś tak troszkę dalej od spawna. Muszę jeszcze jedną owcę zabić, żeby mieć łóżko. Trochę tego węgla tutaj jest. O, nawet iron się trafił. Lepiej to rozkopię. Jakby jeszcze coś tu było. To jest i drugi iron. Jest też trzeci. Duże złoże węgla nawet, nie? Dobra, kopiemy dalej. Tutaj jeszcze. O, kolejne dwa irony. Za chwilę dam do przepalania. A nawet więcej niż dwa. Dobra. Mhm. Aha, i zapomniałam powiedzieć, że na serwerze też będzie grał Łuki sześć trzy sześć. Pozdrawiam. Chyba tak. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli ktoś tego nie robi, i dania dzwoneczka. Dobra, może jeszcze dzisiaj, jak będę miał czas, to wrzucę filmik, jak robię intro. Więc zasubskrybujcie, jeżeli nie chcecie tego przegapić. Dobra, pół staka węgla. Trzy bloki. O, dropper. Fire Charge, to brakuje mi Gunpowdera i Blaze Powdera. Blaze Powdera mi brakuje. Dobra. Ja tu wkładam. No, trochę tych torów mamy z kopalni. Dobra. Jak to nasze żelazo? Dobra, zawsze spoczko. Mhm. Hmm. <laughs> Kurde. Trzeba iść pośród drewna. Pierw sobie wykończę tą siekierę drewnianą. Nie ma po co na razie używać tej żelaznej, skoro mamy jeszcze drewnianą. Chociaż drewnianą, tą żelazną by było szybciej, no ale wolę pierw tą wykończyć, żeby mieć ją na zapas. A co zrobię z tym żelazem? Może wykorzystam na tory. Yy. <clears throat> Tutaj chyba będę, tutaj blisko spawna. I tak będę miał łóżko. To po co mi blisko spawna?
Dobra. No to jest taki króciutki odcineczek. Pochodziliśmy, ja się zgubiłem. Dobra. No i to by było na tyle. Czekajcie. O, wideo. Takie moje małe zakończenie. Więc trzymajcie się. Do kolejnego odcinka. Zasubskrybujcie, żeby nie ominął Was filmik z jak robię intro. Więc... Hmm. Czekajcie, czy ja walę tego kurczaka? Dobra, narazka, moi drodzy. Jestem głupi, bo znowu, bo znowu zrobiłem cięcie. Dobra, pa.